Dzień dobry, jest czwartek, a ja dopiero się do Was odzywam, ale jakby nie miałam totalnie weny, żeby e, nagrywać tutaj jakiegokolwiek vloga i się do Was odzywać i po prostu mówić cokolwiek. Wpadłam w tryb pracy i tylko pracuję, nagrywam i nic innego, ale to przez to, że marzec mam troszkę gorszy, czekajcie, przymknę okno i balkon. Um, marzec mam po prostu taki dosyć zabiegany i w każdej wolnej chwili staram się po prostu też pracować, żeby jakoś zarabiać. Um, także no dzisiaj jest przepiękny dzień, przepiękny dzień i stwierdziłam właśnie, że odezwę się do Was. Nie wiem, co dalej z tego wyjdzie tutaj, ale odezwę się do Was, bo słuchajcie, to będzie pierwszy raz, kiedy w tym roku wyjdę na balkon, na mój fotel. Dzisiaj będę wygrzewać na słoneczku. Robię sobie teraz kawę i jestem, słuchajcie, tak obolała. Czuję się ogólnie taka dosyć przemęczona, ale no nie wiem, no. Właśnie trudno jest mi znaleźć balans między pracą a odpoczynkiem, a robieniem tym, co się lubi, bo tutaj jest problem, że moja praca <laughs> jest moją pasją. W sensie, wiecie, nagrywanie, gotowanie i tak dalej, no to to jest moja pasja i no, ciężko jest znaleźć tutaj jakiś balans z tym, nie? Żeby jakoś odpoczywać przy okazji. Więc teraz mam taki, taką zagwozdkę, jak to wszystko ogarnąć. Kawa będzie w pięknym kubku. Um, dzisiaj sobie zrobię kawę orzechową. Już w sumie resztę. Dobrze, trzeba, po-, oj, trzeba pokończyć te rzeczy. Bo za dużo tych rzeczy. Nie lubię, jak jest za dużo poukładań tutaj na blacie. Jest tak jakoś, nie wiem, chaotycznie. I mam w ogóle jakiś kryzys totalny, jeśli chodzi o sprawy mieszkaniowe. Bardzo chcę już sama mieszkać, naprawdę. I po prostu już czuję taką gotowość, żeby po prostu być sama. Tak, tak, tak już w tym momencie i ja, słuchajcie, naprawdę Bardzo ostro i porządnie przeglądam wszystkie ogłoszenia jakichś mieszkań. No i nie wiem, mam zagwozdkę. Waham się, patrzę tak naprawdę trzy różne miasta i nie wiem, co z tym zrobić. Dzisiaj w ogóle zapowiada się bardzo fajny dzień pod tym kątem, w sumie wieczór. Um, fajny i niefajny. Dla-, fajny dlatego, że e, jadę na trening, który, uwaga, będzie w klubie Próżność tutaj w Poznaniu. Zostałam zaproszona na trening przy piosenkach Pitbulla. No w ogóle hit jakiś, nie? E, ja ogólnie lubię Pitbulla, jako dziecko szczególnie bardzo dużo go słuchałam. E, ale nie to, że wiecie, jakoś sikam na jego, e, wiecie, jak na jego widoki w ogóle na wieść o tym, że em, ma mieć koncert w przyszłym roku w Polsce, czy to w tym roku? Chyba w tym. Nie jara mnie to, żeby iść na jego koncert, mieć trening przy jego piosenkach, no to jak najbardziej. Więc y, bardzo się cieszę, że zostałam zaproszona. To będzie chyba coś typu cardio, coś jakieś spalanie, nie wiadomo co. Więc jestem ciekawa, jak tam z moją kondycją. Co prawda ja myślę, że mam w miarę dobrą kondycję, bo patrząc na to, ile moje A T H D-owe nogi robią w ciągu dnia i że ja nie potrafię po prostu stać i nic nie robić, no to myślę, że w miarę tutaj wszystko się będzie zgadzać, ale zobaczymy. Em, także na dziewiętnastą sobie do tego klubu Próżność, na ten trening i potem będzie jeszcze stretching cały i wszystko, więc super. E, myślę, że coś wam też ponagrywam. I słuchajcie, a niefajna rzecz z tym związana jest taka, że jest to o dziewiętnastej. Więc ja już mam dwadzieścia pięć lat, prawie dwadzieścia sześć. Dla mnie wyjście gdzieś wieczorem to jest po prostu masakra jakaś. Ja teraz jak się z kimś umawiam, to im szybciej, tym lepiej. Ja nawet wolę od rana się z kimś umówić, nawet o dziewiątej, słuchajcie, żeby mieć potem wolne, bo ja, słuchajcie, w ciągu dnia moja energia już spada i jak ja sobie teraz pomyślę, że ja już, słuchajcie, teraz jestem zmęczona, a jest godzina dwunasta czterdzieści sześć i ja już mam ochotę się położyć, bo po prostu czuję się przemęczona. E, I że jeszcze o dziewiętnastej, o dziewiętnastej będę musiała jechać na jakiś trening. O, dlatego ja nie chodzę na siłownię. Bo chciałabym, ale po prostu y, ja nie lubię wychodzić gdzieś na trening, ćwiczyć w ogóle. O, jak zwykle jakieś treningi czy i tego typu rzeczy są popołudniami, jak już ludzie kończą pracę. Ja wolę takie rzeczy mieć od rana. I no wiadomo. No ale trudno i tak się cieszę, że pójdę.
Czy to będzie wyjście z mojej strefy komfortu? Chyba nie. Pod jednym kątem w sumie tak, bo nikogo tam nie będę znała. Totalnie nowe otoczenie. Jakiś zupełnie trening w ogóle, nigdy nie było na tego typu treningu, w ogóle na żadnym jakimś takim grupowym treningu. Jedyne grupowe rzeczy, jakie robiłam, no to były tańce, na które chodziłam przez wiele lat, więc ale no to było, wiecie, zawsze ta sama grupa, a tutaj będzie coś zupełnie innego. Byłam w grudniu na stretchingu w Stretch, Stretchinger? No nie pamiętam, jak się ten klub nazywał, ten taki różowy też w centrum. No to tam było też fajnie i tam faktycznie trochę było wyjście z mojej strefy komfortu, więc teraz jakby jestem już obeznana, tyle że muszę wyjść po prostu z domu wieczorem. O godzinie, gdzie normalnie już bym szła się kąpać. Mhm. Ale ja tak naprawdę to bardzo się cieszę i bardzo doceniam to, że w ogóle ktoś mnie zauważył i stwierdził, że mnie zaprosi, więc dziękuję bardzo. Ale wielkie ptaszysko tu siedzi. O, czy to jest kruk? Chyba tak, bo wrona nie jest taka mała, taka duża. Dobra, idę na taras. A nie, jeszcze kwiaty miałam podlać. Bo mi, słuchajcie, palma zaczęła odżywać. I ona jednak ewidentnie potrzebuje słońca. To jest moja krew, ona słońca potrzebuje. Yo! Zmiana oksów na bardziej wersję letnią, przeciwsłoneczna, więc proszę bardzo. Muszę sobie kupić w ogóle jakieś kolejne, bo e, to są takie bardziej rudawe. Um, I jeszcze miałam takie bardziej ciemniejsze, też brązowe oczywiście, bo ja tylko w brązie. E, ale słuchajcie, pękły mi. Niedobrze. Te są, nie wiem skąd, Lefties chyba, czy skądś. E, dzisiaj mój outfit jest taki dresowy. E, to są spodnie chyba z C N A, a bluza jest oczywiście z Vilgain. No i idę na mój spacer. Jak mój codzienny spacerek musi być odhaczony, bo pracę właśnie skończyłam. Więc bardzo się cieszę. Pogoda jest przepiękna, wręcz wzywa, żeby, wzywa, żeby iść na spacer. Więc idę, posłucham muzyki albo po prostu, o, wiem gdzie pójdę. Moje ulubione miejsce. I sobie tam usiądę i troszeczkę pooddycham tym zakurzonym powietrzem. I ogólnie ktoś mi ostatnio napisał komentarz, że tylko jakaś dziewczyna, że tylko jej się kojarzy właśnie z takimi dużymi okularami. Co jest w sumie spoko, bo ja właśnie tylko zawsze muszę mieć duże okulary, bo ogólnie mam dużą głowę i ja się źle, bardzo źle czuję w takich małych. A też kiedyś coś słyszałam, że trzeba takie mieć okulary, w sensie, że warto wybierać takie okulary, żeby brwi było też widać, żeby wiecie, nie było tak, że w ogóle nie ma brwi nagle, bo zobaczcie, jakbym wtedy... Czekajcie. <laughs> Zobaczcie, jakbym wtedy śmiesznie wyglądała. Bez brwi. <laughs> A tak to przynajmniej jeszcze trochę tutaj widać moje brewki, więc Są duże, ale nie za duże, więc dobra. Idziemy. Mam też moje konwersiki, które są mega już <laughs> wybrudzone, będę musiała je wyprać. Bardzo cię bardzo je lubię. I jak to są w ogóle moje pierwsze konwersy w życiu i ja już słyszałam wielokrotnie, że konwersy mega obcierają i tak dalej. Mnie trochę uwierały tak naprawdę przez może, nie wiem, jeden dzień, a potem już się tak znosiły, że no i chyba teraz sobie znowu kupię jakieś kolejne konwersy, bo serio to jest po prostu życie. I ja lubię te takie na podwyższonej platformie. Żebym była jeszcze wyższa, bo przecież co tam, nie? Mam metr siedemdziesiąt i chcę być jeszcze wyższa. No i w ogóle ten kolor. Uwielbiam ten kolor, naprawdę. Jest super.
Poczekamy, słuchajcie, pięć minut, bo nie słyszę was, kowbojki. Możecie sobie, słuchajcie, ściągnąć buty, nawet zalecam, żeby
Patrz na te buty.
O, jak te sandy, nie?
Mm.
Nie, jak to się nazywa?
Nie wiem, przymierzałam to, co mama ma. Tylko białe.
Ładne.
I jakoś mi nie podobało się, jak wyglądają. Jak to ja mówię, choć mama wejdzie C C i było ostatnie. To sobie nie patrzę i mówię, a co ja wezmę?
Jak to?
dwieście osiemdziesiąt. No to nie tak źle, myślałam, że mam trochę więcej. No i są takie...
Reeboka chyba nigdy nie miałaś, nie?
Nie. W sumie nigdy nie miałam jakichś takich oryginalnych butów. Ja no miałam Nike raz.
Tu mają tylko takie coś dziwne, ale to tam się chodzi, to i tak się rozchodzi.
I szczerze to ja tak szybko niszczę buty.
Ładne, ładne, tylko musisz czymś sobie może psiknąć, nie?
Tak, mama właśnie mówiła, że mamy taki ten impregnat, czy jakoś to się nazywa.
Impregnate.
Impregnate. <laughs>
Impregnate you.
No. Więc spoko. Niepokój w sobie czuję. Takie... Jakby coś zaraz miało się wydarzyć, a się nic nie dzieje.
Ja też, ale to wiem dlaczego.
Czemu?
Akurat obudziłam się, już nie mogłam spać.
No się słyszałam, że się obudziłaś szybciej.
No.
Mam cały tydzień wolny i brudny rękaw.
Ale słuchajcie, cały tydzień wolny. I aż mi dziwnie się to mówi, <laughs> że ja nie muszę pracować. Ale nie, naprawdę jest to mega fajne i chcę wykorzystać ten czas najlepiej, jak tylko się da. Dlatego właśnie jestem w Poznaniu, nie w Poznaniu, w Koninie. U rodziców moja siostra jeszcze jest ten tydzień w Polsce i w sobotę już będzie odlatywać do Lizbony. Dlatego chcę z nią wykorzystać każdą wolną chwilę i każdy wolny moment, dlatego też tak mało się tutaj odzywam. Plus też trochę potrzebowałam sobie zrobić takiej przerwy od nagrywania, po prostu totalnie nie czułam weny, a pokazywanie non-stop tego samego nie wiem, czy ma sens. Ale spokojnie, tak będę pokazywać moje, moją codzienność, czyli opiekowanie się dzieckiem dwa razy w tygodniu. Przypominam, jestem nianią na wyłączność tylko. To nie jest moje dziecko, bo też cały czas dostaję pytania, nawet ostatnio dostałam pytanie na Insta, jak mi się udało zajść w ciążę, mając mm, problemy hormonalne. Także w zasadzie no nie udało mi się, to nie jest moje dziecko. E, więc no w zasadzie ja i dzieci póki co to wiecie, na, na odległość. Takie tylko, żeby się opiekować jednym małym y, królewiczem, a tak to to y, no nie jestem chyba psychicznie w stanie znieść więcej. <laughs> No, plus nagrywanie przepisów, e, więc tym się teraz zajmuję, ale w zasadzie ten tydzień mam wolny i sobie tak wszystko fajnie poogarniałam, żebym też przepisy miała nad, y, do pracy ogarnięte. E, w tamtym tygodniu wszystko nagrywałam, no i ten tydzień mam taki luźniejszy. Na pewno te dni, jak to jestem w Koninie, będę tutaj do czwartku. Mm, no i powiem wam, że tak fajnie, tak. Co prawda jeszcze dzisiaj do południa jakieś tam faktury wysyłałam coś, ale teraz mam czas powiedzmy tylko dla siebie. I jest mi z tym dziwnie, bo nie wiem, co mam <laughs> zrobić. Co się robi, jak nic nie trzeba robić? Co można porobić w takim momencie? I jeszcze nie ma się swoich rzeczy tutaj, no bo jestem u rodziców, więc jakby moje jedyne rzeczy to jest laptop i nie wiem, jakieś stare książki. Harry Styles, One Direction, Red Lipstick Monster, proszę bardzo, Zowisak i tak dalej. Ale coś, co lubię bardzo lubi- robić, szczególnie w momencie, kiedy mam jakieś, nie wiem, wyrzuty do siebie o coś, albo jestem dla siebie niemiła, jakiś taki, wiecie, wewnętrzny monolog prowadzę, albo zaczynam w siebie wątpić, albo po prostu jest mi jakoś tak gorzej psychicznie, to lubię sobie pooglądać albumy ze zdjęciami. Znowu Hannah Montana. Ja nie byłam wielką fanką Hannah Montany. I słuchajcie, pooglądać sobie zdjęcia, jak byłam mała i po prostu popatrzeć sobie na tą taką, wiecie, dziewczynkę, która po prostu cieszy się życiem, nie? Która jakby, no nie wie, na czym polega dorosłość, na czym polegają jakieś różne zmagania. I po prostu patrzę sobie na tą niewinną istotę i mam takie wow. Ta mała Magda byłaby dumna z tej dużej Magdy, co osiągnęła, co robi i jak, i, i jak się spełnia i ogólnie kim jest i na, na jaką kobietę wyrosła. Tak to mogę powiedzieć.
No, naprawdę. Dzisiaj mam straszną me- melancholię i szczerze to nawet się dziwię, że kupiłam sobie dzisiaj buty, bo zwykle jak jestem w takim stanie niezbyt, to ja nie mam ochoty na nic, dosłownie na nic. Ale nawet sobie dzisiaj wzięłam tabletkę pozytywu. Naprawdę jakoś tak dziwnie się czułam, nie wiem, czy to coś od hormonów, czy co. Nie wiem, ale te buty... Ja już w zeszłym roku na nie patrzyłam, ale ja mówię, no gdzie takie kolory w ogóle? Gdzie ja takie ubiorę? I wtedy teraz stwierdziłam, że walić to, podoba mi się, to sobie kupię. No piękne są. Różowo-zielone. No ja znowu mam jakiś wielki powrót różu w moim życiu i potrzebowałam tego.
Ty, patrz, ej, O kurde. Będzie
Wczoraj oglądałam vloga Kretki, jak się przeprowadziła do nowego domu. I tam miała takie fajne papcie, takie białe, puchate. I wtedy sobie przypomniałam, że muszę sobie kupić nowe papcie. Przyszłam do Sinsaya i są dokładnie takie same, no wiadomo, nie identyczne, ale bardzo podobne do tych, co ona ma. I słuchajcie, są za dziewięć złotych. Mega, w ogóle tak wieje, że aż mi wywiało. Ale tak. Dzisiaj premierę mają moje nowe buty. Są bardzo wygodne, ale trochę mi zimno w kostki, bo dzisiaj jest dosyć chłodno i mam wieśniackie skarpety, <laughs> ale nie miałam innych. Więc trudno. <gasps> Patrzcie na to. O mamo. Tak, te buty wołają moje imię. Testujemy fruit, mango, marakuja, marchew, baton liofilizowany, proszę bardzo.
I oszy.
I oshi. To jest dobra. Smakuje jak Snickers. To wygląda.
A jeszcze pokażemy twoje. Co masz?
A ty co jesz? A ty pijesz jakieś coś.
Mhm.
To jest Bobasan Bubble Tea.
Bubble tea.
Brzoskwinia i truskawka. Yy, gumy Kaczora Donalda. Bataty będą. Super. I jeszcze mamy oshi. Bardzo słodkie. Piłaś już?
Mm, jeszcze nie, ja spróbuję.
Spróbuj sobie. Dobra. Wiem, że to się tak kruszy.
Jak cement. Mm. Wow. I czuć tą marchewkę.
Oczywiście. Mogę pomachać?
Dobry syrop. Chcesz, Asiu?
Ale śmieszne.
No, to to jest liofilizowane.
Mocno gryź.
Śmieszne, co? Mm. A dobre? Smakuje ci? Jeszcze były jabłkowe i wiśniowe. Bardzo dobre. Mm.
Ale
Mm. Mega. Ciepło zrobiło. Zrobiło gorąco.
Kurde, jak taki turysta z, z Kambodży.
Spoko. Witam w moim świecie turystowym.
Tak. Na tym już pojadę po pracy.
Ej, duże to jest, myślałam, że będzie mniejsze.
Ty patrz, jakie to wielkie. Może sobie w drugą stronę to.
Właśnie zaraz przekręcę.
O, ej, fajnie.
Ej.
Fajnie, bo sobie całe łóżko możesz od razu zakryć.
Chyba sobie kupię nowy stolik w Action. Są takie ładne pastelowe stoliki, sorry, słoiki.
Wczoraj je oglądałam, tak?
Tak! Za trzydzieści złotych.
I sprawdzałam, w, w Lizbonie też jest Action i wczoraj sprawdzałam i są te stoliki za siedem euro chyba są.
No, ej, musimy dzisiaj do Action.
No.
Będziemy w centrum, to pójdziemy do Action.
Ja chyba sobie ten stolik kupię do sypialni.
No, kupię. Ja sobie kupię zamiast tego, bo on jest za wielki trochę, a ten sobie chyba dam na balkon.
Kupcie sobie ten stolik do sypialni.
Kupcie sobie ten stolik do sypialni. <laughs> Cóż, dobra, muszę zmienić poduchy. To jeszcze dam. Mam taki niebieski trochę jak to.
Mogłoby też być.
Mhm. Ustalenie jak to ma być, to zawsze Czemu flaczek?
Może z tego flaczka.
Zielony? To dobrze. Tu. Taki. Tak? Mhm. Czy cieńszy?
No to masz z drugiej strony,
To jest git. Zabieram się za improwizacyjny obiad. Taki na szybko, po prostu to, co mam akurat w lodówce, bo jeszcze nie byłam w sklepie, to stwierdziłam, że Wykorzystam. Ja mam tutaj tak, warzywa po włosku mrożone, które zawsze mam w zamrażalniku i po prostu uwielbiam. Te z Biedronki są dla mnie najlepsze, więc wymieszałam sobie je z kapustą młodą, którą sobie tak trochę drobno pokroiłam. Tutaj gotuję ziemniaki. Jak się ziemniaki gotują, to połączę je z twarogiem. Usmaruję takie kotleciki i potem lekko je podsmażę. A do tego dodam sobie przecier, przecier koncentrat pomidorowy, trochę takiego bulionu warzywnego. Dobra, ostrz się, o, proszę bardzo. E, jeszcze jakieś przyprawy i zobaczę, co tam jeszcze. Nie wiem, no totalnie improwizuję. I chyba jeszcze masło orzechowe do tego dodam, żeby było takie bardziej ym, zbite i zwięzłe. I chyba dodam tego masła orzechowego w pudrze, bo ono tak właśnie fajnie zagęszcza. Więc coś takiego. A ja zabrałam się od razu też za porządki. Moja siostra pracuje, a ja stwierdziłam właśnie, że poodkurzałam, zrobiłam pranie, zmieniłam pościel. Um, jeszcze tutaj kuchnię ogarnęłam też, łazienkę wymyłam. Nie wiem, jakoś jak jest ładna pogoda, to od razu chce mi się bardziej sprzątać i tak ogarniać wszystko. W ogóle te wszystkie drzewa już tak pięknie zakwitły. Kocham wiosnę, naprawdę kocham wiosnę. Nie tylko ze względu na to, że mam urodziny wiosnę, ale też dlatego właśnie, że jest taka idealna pogoda. Nie ma upału jakiegoś wielkiego, e, ale też nie jest zimno, jest tak po prostu idealnie. No, mega się jaram. Ja już po prostu też przygotowuję się na sezon balkonowy, tak wiecie, w pełni, więc dzisiaj chyba też pójdę sobie kupić ten stolik w Action, żeby już coś tam mieć, móc, mieć, móc, móc położyć. Co tu mi wleciało mucha? Mucha! Wleciała mucha, to oznaka też wiosny, więc <laughs> super. No i tak, w ogóle teraz tak patrzę, że mam zrobione brwi, bo miałam wczoraj laminację. Mm. Henny chyba nie miałam, czy miałam? Nie, chyba trochę miałam hennę. Naprawdę teraz się trochę już rozczochrały, ale od razu twarz inaczej wygląda, jak jest laminacja. Moja twarz po prostu aż się wręcz prosi o laminowanie brwi i takie, żeby były bardziej takie postawione, trochę szersze, bo moja mam dosyć dużą twarz i ogólnie głowę, jakoś tak mi się wydaje, że to lepiej wygląda, także... No jeszcze tylko jutro i w sobotę o szóstej rano moja siostra już wylatuje do Lizbony. Jest mi niezmiernie przykro z tego powodu i pewnie będę miała jakiegoś mental breakdowna, ale no, życie. Życie, życie. Teraz byle do świąt i moich urodzin, więc haha. I potem majóweczka. Majóweczka i zobaczymy. Jakiś wyjazd muszę sobie poplanować, bo fajnie by było. W ogóle nie wiem, co ja tutaj robię, jakoś nie mogę się <laughs> ustawić. Jakiś... Ja nie wiem, naprawdę.
Idę w cienkiej kurtce i jest mi ciepło. Mega. Byłyśmy właśnie w Biedronce na zakupach i kupiliśmy z Moka te nowe cappuccino zero. One są bez cukru, bez oleju palmowego i kokosowego, więc duży plus. I tam malina kokos oraz czekolada karmel. I ogólnie pięć, cztery gramy białka mamy w środku i pięć gramów błonnika, więc powiem Wam, że całkiem nieźle. Tutaj macie skład. Ta czekoladowa wersja jest praktycznie bardzo podobna. Jeśli chodzi o smak, to smakuje jak taki ciepły budyń, rozrzedzony tak dosyć mocno. I praktycznie w ogóle nie są słodkie, więc dla mnie na duży plus. No ale co, no jak takie mleko w proszku. <laughs> Więc no wiecie, tyłka nie urywa, ale przetestowałam, więc jak coś dajcie znać, czy też próbowaliście. I ogólnie czy pijecie tego typu napoje, bo ja jakoś nigdy po takie rzeczy nie sięgam, bo to jest po prostu strata energii, <laughs> strata kalorii i reguły osiemdziesiąt dwadzieścia to zdecydowanie jest to dwadzieścia procent, więc raz na jakiś czas można, ale no raczej nie bazowałabym swojej diety na tego typu produktach, pomimo tego, że są bez cukru, bez oleju palmowego, kokosowego, no to lepiej wypić zwykłą kawę, na przykład właśnie y, takie te krema z, też z Biedronki waniliowa i ta przepyszna orzechowa, naprawdę jest świetna. I teraz widziałam, że jeszcze nowe smaki powychodziły, więc naprawdę warto. Ostatnie chwile w Polsce.
No.
Mhm.
Jest dziura.
Wow, mamy dziurę, mamy to kochani.
Zaczyna się. Serii truskawka.
Tak idealnie jak dla mnie. Rzeczy, które powinna mieć każda kobieta w torbie.
Uwaga.
Nie możesz nic znaleźć, bo jest ciemno, ale nie martw się, z pomocą przychodzi.
Czy ona przychodzi? O!
O, jest lampa L E D, która pokaże ci wszystko. Wow, mega.
Eisenberg. Ej!
O, a tu jest taki...
Ale ładnie pachnie.
Tu jest...
Nie wiedziałam, że Eisenberg mają perfumy.
Narciso Rodriguez.
Się psika?
Nie, bo tam był taki płyn, możesz sobie dotknąć.
O, ale to... Ej, ładnie to pachnie, podoba mi się. I to.
Dostałam właśnie nie pamiętam skąd, bo dostałam takie próbkę i sobie to wsadziłam do kieszonki, do plecaka, to plecak był.
Narciso. Mm, Narcyzo mówi mnie.
Wyciągasz ten, to, ten świstek.
Uuu! Ej, coś mi to przypomina. Mi się z podstawówką kojarzy. Ktoś tak pachnie, jakaś nauczycielka chyba.
Jezu. O Boże.
Tak poważnie, ale tak elegancko.
Nauczyciele mają tyle pieniędzy? Trzy, cztery.
A! <laughs> Kolejna miseczka do kolekcji, ale jaka ładna. Ona jest inna, takiej jeszcze nie mam. Ale to wszystko przez ciebie, ja bym jej nie kupiła, gdyby nie ty.
No.
<laughs> Patrzcie. To jest, ona aż krzyczy owsianka. Taka fajna, zawinięta, zawinięta.
Owsianka.
Jak to nazwać?
Zawinie.
Okrągła?
Miseczka.
Ale te takie te boki są takie
Owalna.
owalne.
Okrągła. Zaokrąglona, o.
No. W Primarku jak coś. Jeszcze były większe. Ale piękne. Aż jutro sobie zrobię ten, owsiankę. Ciekawe, czy mogę do frajera ją włożyć. W sensie, czy jest taka żaroodporna. Zaraz poczytam.
A jest tam coś na etykiecie?
No właśnie, zaraz zobaczę. Można do zmywarki, do mikrofalówki. Mm, sto procent ceramiczna. szesnaście, szesnaście na sześć i pół. Ale chyba nie może do mikrofalówki. Y, do frajera.
To mi...
Ale piękna jest. Lecimy na koncert.
Tak.
To jest koncert?
Tak.
Lecimy na koncert.